Dzień dobry kochani i witam Was jak zawsze bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, a przede wszystkim zanim w ogóle przejdę do czegokolwiek tutaj, to chcę Wam naprawdę z całego serca podziękować każdemu z Was za to, że tutaj ze mną jesteście. Dlatego, że czas to jest naprawdę taka najcenniejsza rzecz, jaką mamy. I jeżeli ktokolwiek z Was decyduje się, aby tą odrobinę swojego czasu świadomie podzielić ze mną, przyjść tutaj i posłuchać, <clears throat> co ja mówię, co ja robię i w ogóle spędzić ze mną czas, to dla mnie to jest taki niesamowity przywilej i jestem za to niezmiernie wdzięczna. I w szczególności jeszcze, jeżeli tutaj zdecydujecie się na to, żeby coś skomentować, czy łapkę w górę mi dać, to chcę, żebyście wiedzieli, że to nie jest tylko kwestia tego, że to mi pomaga, że te algorytmy widzą, że coś tam jest interesującego i pokazują większej ilości ludzi. Oczywiście to też, ale przede wszystkim dla mnie to jest właśnie taki znak, że to, co robię, że lubicie, że to z Wami rezonuje. I wydaje mi się, że już nam się taka fajna grupa naprawdę tutaj tworzy osób, które film po filmie przychodzą właśnie, piszą mi różne wiadomości i z mojej strony przynajmniej no taka więź się tworzy. Już coraz lepiej się znamy, bo tam sobie o różnych rzeczach mówimy. Naprawdę, naprawdę cudownie i za to jestem niezmiernie wdzięczna i wiem, że ja już to pewnie mówiłam kilkakrotnie, no ale myślę, że nigdy nie można okazać wdzięczności zbyt wiele razy. Słuchajcie, a dzisiaj wymyśliłam sobie, że będę <laughs> zaklinała wiosnę, ponieważ ta pogoda jest taka troszeczkę w kratkę, no i tak powinno być, bo kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Z tym, że ja już bym bardziej chciała iść w tą stronę lata, aniżeli zimy, więc tak sobie tutaj tą wiosnę zaczarowuję. <laughs> No i po pierwsze kupiłam kwiatuszki, widzicie może tutaj za mną, zaraz Wam pokażę jakie śliczne kwiatuszki. Zobaczcie, jakie piękne, troszeczkę koloru. I powiem Wam, że ja w ogóle, jeśli chodzi o goździki, to ja miałam takie uprzedzenie, jakby to nazwać. Ciekawa jestem, czy też tak Wam się kojarzyły i czy też tak reagowaliście. No bo ze względu na to, że ja dorastałam w czasach, prawda, takich komunistycznych, to tak naprawdę w kwiaciarniach prawie nic nie było i goździk był według mnie takim typowym symbolem tamtych czasów. Wszelkie jakieś tam uroczystości, czy w pracy, czy jakieś tam w telewizji się widziało jakieś uroczystości komunistyczne wręczania nagród i czegoś, to zawsze były goździki. Czerwone albo białe, ale zawsze goździki. I ja jakoś tak, no już taką awersję <laughs> chyba miałam podświadomą do tych pięknych kwiatków. Powiem Wam, że moja córcia odczarowała dla mnie to piękno właśnie goździków, bo zawsze jak szłyśmy do kwiaciarni, to ona właśnie wybierała takie cudeńka. I ona mówiła: mama, one tak wyglądają pięknie jak spódniczki baletnic. No i coś w tym jest. One i ładnie pachną, i tak pięknie wyglądają. I co jeszcze najważniejsze, są bardzo, bardzo trwałe. To w porównaniu do innych kwiatów uważam, że one naprawdę biją rekordy tego, jak długo można je w wazonie trzymać. Także to jest moja taka pierwsza rzecz, jak ja tą wiosnę zaczarowuję. A druga nie ma zupełnie nic wspólnego z kwiatami, z roślinami, tylko zaczęłam robić takie moje, no nazwijmy to wiosenne porządki. Już zaczęłam jakiś czas temu, że po prostu segreguję wszystkie swoje ubrania. I ja tak lubię robić szafa po szafie, szuflada po szufladzie, jedną zacznę, skończę, dopiero przechodzę do następnej, ponieważ kiedyś to byłam taka wszystko na ura. Wchodziłam, wywalałam wszystko z szaf, z szuflad, ze wszystkiego. Miałam cały tam taką stertę, bajzel taki na środku pokoju i próbowałam wyciągać wszystko, układać w jakieś tam outfity i zobaczyć, co chcę zachować, czego nie chcę zachować. Natomiast to zawsze się kończyło tym, że ja już pod koniec dnia byłam tak zmęczona i tak przytłumiona tym bałaganem, że to, co mi pozostało, to bym tylko upchnęła w jakiejś szafie do następnego razu. I ten następny raz pewnie nigdy nawet nie nadchodził. Także już nauczona doświadczeniem i żeby zredukować sobie ten stres, to teraz robię właśnie szafa, następna szafa, jak uporządkuję szufladę i tak dalej. Powiedzcie mi, jakie są Wasze metody właśnie, czy Wy tak wszystko na ura, czy Wy właśnie też robicie po trochu, po trochu. No ale w związku z tym, że zaczęłam to wszystko właśnie przewalać, to też starałam się jakieś tam takie fajne outfity sobie porobić. I co się okazało, słuchajcie, że brakuje mi butów. I nie dlatego, że mam ich za mało, bo mam dużo butów, ale jakoś w ostatnich latach nogi mi bardzo, no nie wiem, czy się tak rozklapciały, <laughs> czy urosły trochę, ale większość butów po prostu jest za mała.
Do tego jeszcze dochodzi fakt, że ja staram się teraz do moich butów wkładać wkładki ortopedyczne, które bardzo, bardzo mi pomagają właśnie z niwelowaniem opuchlizny i z takim zmęczeniu nóg. No i oczywiście jak te wkładki się wkłada do buta, no to również trzeba więcej przestrzeni. No i okazuje się, że ja naprawdę mam może dwie pary butów, które tak naprawdę wygodnie mogę założyć i nic mnie nie boli, nic mnie nie uciska. Więc pomyślałam sobie, że właśnie jako tutaj moją taką następną metodę na zaczarowanie wiosny, żeby już przyszła, to pójdę sobie poszukać może jakichś fajnych sandałów na lato. I sandały takie, żeby właśnie były może uniwersalne, nie mam nic konkretnego na myśli, ale czuję, że właśnie chcę podjechać do sklepów. Także słuchajcie, jeżeli macie ochotę, jeżeli chcecie zobaczyć, co jest w tym temacie w sklepach, zobaczyć, co mi się uda kupić, to zapraszam Was serdecznie, zróbcie sobie może jakąś herbatkę czy coś innego do picia i lecimy. Wyglądają na bardzo wygodne te buciki. Taki ukłon w stronę lat 70. Te pantofle, oh my gosh, jakie wygodne, bardzo wygodniutkie na takim kitten heel. Tutaj z mango. Śmieszne takie sandały, sandały na lato, propozycja od Agów. I troszeczkę koloru, klapki od Kate Spade. Bardzo, bardzo wygodne. Tutaj raj dla wielbicieli Birkenstocks. Piękne sandałki Michael Kors, ale nie mieli mojego rozmiaru. Te na płaskim obcasie chyba bym nosiła do wszystkiego. I czarna wersja. Nie spodziewałam się, że będą takie wygodne. Kolejne sandały, tym razem Vince Camuto. No i mnóstwo najróżniejszych klapek. Muszę przyznać, że tego typu klapek było pełno wszędzie. Te są takie troszeczkę chyba Hermesem inspirowane. Ciekawa jestem, czy podobały Wam się któreś, czy byście sobie tutaj z chęcią dokupiły do swojej garderoby. Te Agi były śmieszne, przyznacie chyba, prawda? Sandały takie na zimę. Oni co roku wymyślają jakieś takie szalone właśnie wzory. Ja, słuchajcie, jadę do domu, dlatego że no, mission accomplished. Kupiłam sobie buty, które Wam później z przyjemnością pokażę, pomierzymy sobie. No i oprócz tego jeszcze okazało się, że Podziałało, dlatego że troszeczkę zakryłam tą pogodę i słońce zaczęło tak wychodzić, zachodzić, ale jest również ciepło. Mogłam zdjąć płaszcz, także już to się liczy, słuchajcie. Jak nie wiecie, jak zaczarować wiosnę, to idźcie kupować sandały. Działa, sprawdzone. A ja jestem tak bardzo głodna, że teraz już tylko marzę o jakimś dobrym posiłku i mam w repertuarze taki bardzo szybki, bardzo pożywny i pyszny posiłek, którym się z Wami podzielę, bo wiem, że lubicie tego typu inspiracje. Także już nie gadam, tylko jedziemy. Tutaj jest po prostu tortilla, jedna warstwa, w środku jest troszeczkę sera, żeby się stopił. Później przerzucam na drugą stronę, żeby one się takie chrupiące zrobiły. A tutaj na tej patelni boczniaki tak na chrupiąco, na szybciutko podsmażam. Widzicie, takie pięknie podsmażone, na chrupiąco, to bardzo szybciutko się robi. I tutaj mamy dwa jajka sadzone na tych boczniaczkach i teraz tylko dodam soli i pieprzu. No i zobaczcie, dokładnie 5 minut mi to zajęło i mam lunch gotowy. Tutaj mamy te boczniaczki na chrupiąco z dwoma jajkami sadzonymi, tak żeby białko się ścięło, a żółtko cały czas jeszcze jest lejące. Do tego mamy tutaj te takie dwie tortille, zobaczcie, z serkiem takim. O, ciągnie się pięknie. O, może nie widać, że się ciągnie, ale się ciągnie. Oczywiście do tego awokado, uwielbiam awokado. I tutaj mam surówkę z białej kapusty, którą zrobiłam wczoraj na obiad. I to jest chyba moja ulubiona, ulubiona surówka z białej kapusty, którą tak naprawdę jemy na okrągło. No i smacznego, mamy piękny lunch. No dobrze, to czas teraz podzielić się z Wami moimi łupami. I pomyślałam sobie, że nie tylko pokażę Wam buty, które kupiłam, ale również pokażę Wam kilka takich outfitów, dlatego że wcześniej już miałam zapytania, żebym pokazała troszeczkę swoich rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, to będzie taka fajna okazja, z tego względu, że nie robię tego dosyć często. Ale jeszcze powiem Wam, że bardzo chciałam kupić te sandały Michael Kors na tym wysokim, takim cienkim obcasiku, w tym takim koniakowym kolorze, ponieważ naprawdę były bardzo ładnie wykonane, super taki klasyczny, bardzo delikatny wzór i No i myślę, że naprawdę miałabym możliwość założenia tych butów z wieloma, wieloma różnymi outfitami i do pracy, i tak na co dzień, i na wyjście. Natomiast tak jak wspomniałam, nie mieli mojego rozmiaru, ale spróbowałam buty o rozmiar większe i no, mam wyobrażenie, że będą wygodne i że będą bardzo fajne, więc będę na nie polowała. Natomiast następne buty, które chciałam sobie kupić, to są właśnie te sandałki z Aldo. Pokazywałam Wam, one były w dwóch kolorach, mierzyłam czarne, bo nie mieli tych w moim kolorze. I też po nie wrócę, dlatego że uważam, że to jest właśnie taki model bardzo, bardzo klasyczny, bardzo uniwersalny. Można założyć i do sukienki, można założyć i do białych spodni, i do jeansów, do różnej długości, do dłuższych, do krótszych. Także myślę, że to będą też definitywnie buty, po które wrócę. A teraz moja córcia sobie je kupiła i jest bardzo zadowolona, one są wygodne. Także cieszę się, że chociaż dla niej byłyśmy w stanie kupić. No a teraz moje zakupy. Więc pierwsze buty są bardzo w pewnym sensie podobne do jednych, które miałam wcześniej, ale no już są na mnie za małe. I to są takie, słuchajcie, na takim średniej wysokości obcasie. To są takie buciki, takie sandały tutaj z paseczkiem dookoła kostki i one są na takim grubszym obcasie, mam nadzieję, że tutaj widać. I bardzo, bardzo są wygodne, bardzo stabilne i tylko tutaj z takim krzyżaczkiem z przodu. To zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają.
And your shoe. And now back up. In your face.
Drugie to nie są sandały, ale są zdecydowanie na wiosnę i na lato i wydały mi się bardzo, bardzo ciekawe. Zobaczcie, to są takie mokasyny, tutaj z takim ażurkiem, to jest wszystko skóra i to jest taka właśnie, taki wycinany wzór, także one są tutaj zupełnie przeźroczyste, bardzo przewiewne i takie klasyczne mokasyny. I kolor jest taki, to się chyba nazywa bone, czyli taki kolor kości. To też za chwileczkę pokażę Wam, jak one się prezentują w jakimś outficie.
Stop.
And up. Okay.
No i ostatnie to są klapki i to są takie klapeczki, takie, no niby takie jakby z takiej trawy plecionej, tak właśnie ma tak tutaj przypominać taką plecioną trawę. Zobaczcie, na takim obcasie, bardzo wygodne. Myślę, że też przydadzą mi się bardzo, że będę je dosyć często nosiła i właśnie i z sukienkami, i z jeansami, i z różnymi innymi białymi, czarnymi spodniami. Także za chwileczkę pokażę Wam, jak wyglądają. Obcas jest taki, no nie wiem, to jest chyba około 6 centymetrów, ale przez to, że jest grubszy, to w ogóle nie odczuwa się tej wysokości.
Okay, and now move up or moving up. Okay.
Kochani, i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że z przyjemnością sobie obejrzałyście ten taki mój malutki pokaz mody. I jeszcze chciałabym powiedzieć tylko, właściwie zaprosić Was, gdybyście miały ochotę na więcej takich codziennych inspiracji, posiłkowych, może również outfitowych, nie wiem jeszcze. <laughs> I w ogóle takie behind the scenes, troszeczkę takiej motywacji do ruszania się i tak dalej. Więc jeżeli macie na coś takiego ochotę, to Was bardzo serdecznie zapraszam na mój profil instagramowy. Ja tam zaczynam się bardzo powolutku rozkręcać, zaczynam się powolutku pojawiać i no muszę po prostu się przyzwyczaić, bo to jest coś dla mnie, coś nowego, więc obiecuję, że będę tam więcej i czekam na Was. A dzisiaj już bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego weekendu, bo teraz będziecie to pewnie oglądać w weekend i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki!